Pierwszy list świętego Piotra, rozdział drugi, od wiersza trzeciego. Gdyżeście zakosztowali, iż dobrotliwy jest Pan, przystąpcie do Niego, do kamienia żywego, przez ludzi wprawdzie odrzuconego, lecz przez Boga wybranego jako kosztowny. I wy sami jako kamienie żywe budujcie się w dom duchowy, w kapłaństwo święte, aby składać duchowe ofiary przyjemne Bogu przez Jezusa Chrystusa. Dlatego to powiedziane jest w piśmie: oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, kosztowny, a kto weń wierzy, nie zawiedzie się. No właśnie chodzi o to, abyśmy nie byli zawiedzeni, abyśmy nie byli zawstydzeni, ale to, do czego Bóg nas wezwał, abyśmy mogli widzieć w tym Boże efekty, abyśmy mogli oglądać Bożą chwałę. Jest mowa o domu duchowym, a skoro o budowaniu domu jest mowa, to i o kamieniach, z których ten dom powstaje. Przede wszystkim święty Piotr mówi, skoro zakosztowaliście, że dobrotliwy jest Pan. No właśnie, na tym należy się oprzeć. Jeżeli nie doświadczyliśmy Bożej dobroci, miłosierdzia i łaski, to ciężko nam będzie cokolwiek budować. Bo jeżeli będziemy budować i nie będziemy kierować się Bożą dobrocią, Bożą miłością, Bożym pokojem, tym, czego sami zakosztowaliśmy, jeżeli nie będziemy tego zakosztowywać, no to też nie będziemy budować właściwie. Wtedy w naszym zaangażowaniu nie będzie dobroci, nie będzie miłosierdzia, nie będzie Bożej łaski, ale będzie jakiś ludzki egoizm, jakaś ludzka racja, jakieś własne przekonania gdzieś nabyte tu czy tam w internecie, u różnych mówców, czy gdziekolwiek, czasami nawet coś sobie możemy wyciągnąć, nawet z Bożego Słowa, używając dla egoistycznych swoich jakichś potrzeb czy poglądów. Kochani, gdyżeście zakosztowali, to jest fundament, na tym możemy się oprzeć. Jeżeli nie będzie tego, to nie będziemy też dobrze budować. To i nasze zaangażowanie, jeżeli jakiekolwiek będzie w życiu Kościoła, nie będzie budujące, ale będzie dewastujące. A więc jak ważny jest to aspekt, abyśmy najpierw od Boga przyjmowali do naszego serca, do naszego życia to, co On nam daje, abyśmy codziennie mogli zakosztowywać, doświadczać tej rozkoszy bycia z Bogiem, Jego miłości, Jego dobroci, przebaczenia, Jego cierpliwości, Jego pobłażliwości tam, gdzie jest to właściwe. No, taką postawę, żeby mieć, najpierw musimy to przyjąć od Boga. Gdyżeście zakosztowali, iż dobrotliwy jest Pan. Przystąpcie do Niego, do żywego kamienia i tym największym kamieniem, tym narożnym kamieniem, tym spalającym kamieniem, łączącym kamieniem jest sam Jezus Chrystus.
Przez Jezusa Chrystusa doświadczamy połączenia, doświadczamy przebaczenia, doświadczamy jedności, jaką Bóg nam daje. Bez Jezusa Chrystusa, bez tego też fundamentu, tej skały, tego wielkiego kamienia, mocnego kamienia, opoki, no jeżeli nawet będziemy coś budować, to będzie to budowanie na piasku i wcześniej czy później to się wszystko zawali i poniesiemy, poniesiemy, poniesiemy szkodę. A więc Piotr też na podstawie dialogu z Jezusem Chrystusem, kiedy sam Chrystus, jeszcze gdy był na ziemi ze swoimi uczniami, apostołami, zadał to pytanie, za kogo ludzie mnie uważają. Wtedy właśnie Piotr, gdy padały różne odpowiedzi i za proroka, i za nauczyciela, za mistrza i tak dalej, i tak dalej, gdy Jezus bardziej osobiście skierował to pytanie, wy, wy, powiedzcie, za kogo mnie uważacie. Wtedy Piotr odezwał się, ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. No właśnie na podstawie objawienia, jakie Bóg mu dał, Bóg Ojciec dał Piotrowi to objawienie, Piotr mógł wyrazić to głośno swoimi ustami. Jak ważne jest wyrażanie wiary ustami. I wtedy na podstawie tego, co Piotr powiedział, tego wyznania, Jezus wyraził bardzo ważną myśl. Ty jesteś Petros, ty jesteś kamień. I na tej opoce, tam jest użyte słowo już nie Petros, ale Petra, na tej skale, tą skałą jest Jezus Chrystus. Powiedział Pan, zbuduję mój Kościół. Wierzę, że kiedy Piotr pisał ten tekst, to właśnie miał na uwadze, miał w swoim sercu ten dialog z Chrystusem. Tą sytuację, kiedy Jezus właśnie te znamienne słowa powiedział. Ty jesteś Petros, mały kamień, na którym zbuduję, na Petra zbuduję mój Kościół. I Piotr dlatego mówi, my jako żywe kamienie budujmy się, budujmy się w duchowy dom. Mamy skałę, mamy Petra, mamy Jezusa Chrystusa, mamy ten narożny kamień, mamy ten fundament, na który możemy się oprzeć. Jakże wielkim przywilejem jest mieć Kościół, mieć zbór, do którego należymy. Tak akurat przez te dni zastanawiamy się nad naszym zaangażowaniem w życie Kościoła, nad budowaniem arki, nad budowaniem Kościoła, nad budowaniem domu duchowego, w którym jesteśmy my jako żywe kamienie. Ku temu, aby Jezus był uwielbiony. Nie chodzi o chwałę dla nas, nie chodzi o to, aby nam się dobrze to wszystko podobało, żebyśmy się dobrze czuli, żeby była atmosfera. To wszystko może być, nie musi być. Ważne jest to, by Bóg był uwielbiony, aby składać duchowe, przyjemne Bogu ofiary przez Jezusa Chrystusa.
No właśnie, dlatego chciejmy i dzisiaj taką postawę zająć i pozwólmy zainspirować się przez Ducha Świętego, aby pokazywał nam te płaszczyzny w życiu zboru, gdzie możemy jeszcze bardziej się zaangażować, gdzie możemy więcej błogosławić, więcej się modlić, gdzie możemy zaangażować się w widoczne służby, w niewidoczne. Wszystkie są tak samo ważne, a może nawet te niewidoczne, jak służba modlitwy, bardziej jeszcze jest ważna, bo przecież bez modlitwy, bez tej zależności, zdrowej zależności od Boga i od siebie nawzajem również, co by nam się udało, nie dalibyśmy rady. Budujmy się w oparciu o najświętszą wiarę naszą. Budujmy się, skoro zakosztowaliśmy, że dobrotliwy jest Pan, bądźmy dobrotliwi dla siebie. Przebaczajmy sobie nawzajem, okazujmy cierpliwość, usługujmy sobie nawzajem w tym, czym możemy sobie usłużyć i w życiu Kościoła, i w życiu prywatnym. Bądźmy dobrzy dla siebie, po to, aby nasze życie, nasze zaangażowanie było budujące, a nie dewastujące. By przynosiło chwałę dla Boga, a nie chwałę dla człowieka. Aby we wszystkim był uwielbiony Jezus. Ja chcę, aby dom Pana był pełen Jego obecności, pełen Jego chwały, a my jako żywe kamienie, zespoleni mocno razem, tą zaprawą murarską, mówię tym przykładem, którą jest właśnie miłość Boża i prawda Jezusa Chrystusa, abyśmy byli mocno zespoleni ze sobą, budując się w duchowy dom, aby składać ofiary przyjemne, miłe Bogu. Dziękujemy Ci, Boże, za ten przywilej. Dziękujemy, że możemy mieć relacje ze sobą, które są zapieczętowane Twoim Świętym Duchem, które są w Twojej miłości, w Twoim pokoju i w radości Twojej. Panie, dziękujemy Ci za to, że Ty budujesz swój Kościół przez nas. Chcemy być współudziałowcami Twojego działania, Twojego dzieła, które Ty czynisz tutaj na ziemi przez swój Kościół. Amen.